Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję klaczy arabskiej z firmy Safari LTD 2008. Nazywa się ona Dama i jak widzicie jest maści siwej. Jeżeli chcecie wiedzieć, skąd mam tą klacz, no to niestety nie pamiętam, bo już dosyć dawno to było, ale z tego co pamiętam, to wydaje mi się, że chyba ją kupiłam na stronie figurkiświata.pl, także możecie jeszcze zobaczyć, czy jest tam dostępna, ale nie jestem tego pewna, więc możecie sobie sprawdzić. Ale ogólnie jeżeli chodzi o tę klacz, no to bardzo mi się ona podoba w tej maści, uważam, że jest prześliczna. Mimo że malowanie nie jest najlepsze, to uważam, że wygląda ona naprawdę super i bardzo podoba mi się to, jak ta firma przedstawiła najważniejsze cechy koni arabskich, które tutaj naprawdę widać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie łapki w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. Pamiętajcie również o zaglądaniu do opisu tego filmu, bo tam znajdziecie wszystkie najważniejsze informacje. A ja widzę się z Wami w kolejnym filmie już jutro. Do zobaczenia.